Formuła 1 idzie w coraz gorszą stronę. W królowej motorsportu, jak w każdym innym sporcie, bardzo ważną rolę odgrywają pieniądze. Jednak ostatnio jest to już lekka przesada, ponieważ nawet Spa-Francorchamps, które dla wielu jest najlepszym torem F1, jest zagrożone wypadnięciem z kalendarza przez rekordowe stawki za prawa do Grand Prix. Nie jest to jednak jedyny przypadek, w którym przez różnego rodzaju problemy pożegnaliśmy świetne do ścigania tory. Dlatego też przypomnijmy sobie piątkę, którą ponownie chcielibyśmy zobaczyć w Formule 1. Grand Prix w Hockenheim od 2006 roku pojawiało się w kalendarzu co 2 lata. Ostatni wyścig królowej motorsportu na tym torze odbył się jednak wyjątkowo w 2019, ponieważ przy organizacji pomógł Mercedes, który świętował wtedy 125-lecie w motorsporcie. Zresztą bardzo udanie. Od tego czasu pandemia, a także problemy finansowe niemieckich działaczy sprawiły, że nie powróciliśmy jak na razie na ten obiekt, co jest wielką stratą, ponieważ był to według mnie jeden z najlepszych torów, na jakich F1 ścigało się w XXI wieku, szczególnie po modernizacji w sezonie 2002. W końcu dwie ostatnie rundy rozegrane na tym torze znalazły się w zestawieniu najlepszych wyścigów ostatniej dekady i chyba nikt nie ma wątpliwości, że przez zmienne warunki kierowcy potrafili tworzyć tam niesamowite show. Niestety przez coraz wyższe opłaty licencyjne i coraz mniejsze zainteresowanie wśród widzów pożegnaliśmy Hockenheimring, ale na pocieszenie w niedalekiej przyszłości jest szansa na powrót, ponieważ w 2024 niemiecki tor pozyskał nowych inwestorów, którzy nabyli aż 75% udziałów. Planują oni wydać aż 250 milionów euro na modernizację tego obiektu, a dodając do tego, że już niedługo nowy niemiecki zespół w składzie z niemieckim kierowcą dołączą do F1. Być może Grand Prix w kraju naszych zachodnich sąsiadów powróci do kalendarza. Problem w tym, że mamy w Niemczech dwa świetne tory, a tym drugim jest dobrze wszystkim znany Nürburgring. To właśnie na nim zostało rozegrane pierwsze oraz dotychczas ostatnie Grand Prix Niemiec, chociaż nazwane ono zostało Grand Prix Eifelu. Początkowo F1 ścigało się na 22-kilometrowej nitce Nordschleife, jednak po fatalnym wypadku Nikiego Laudy w 1976 stwierdzono, że jest ona zbyt niebezpieczna, dlatego postanowiono ją przebudować. I tak oto od roku 1984 ścigano się już na torze zdecydowanie bardziej przystosowanym do bolidów Formuły 1, na którym oglądaliśmy bardzo dużo ciekawych wyścigów. Oglądaliśmy, bo w tym przypadku również na przeszkodzie stanęły pieniądze, ale także i frekwencja, ponieważ po odejściu Michaela Schumachera popularność tego sportu bardzo mocno spadła i nawet czasy świetności Sebastiana Vettela nie pomogły w utrzymaniu zainteresowania. Przez to Nürburgring wypadł z kalendarza F1 w roku 2013. Po 7 latach przez pandemię tor ten dostał jeszcze jedną szansę i pewnie nie jeden kibic ucieszył się z tego powrotu, ale niestety nie na długo, bo jak na razie nie zapowiada się na to, że miałby wrócić do F1 na dobre. Trochę inaczej natomiast sprawa wygląda z Grand Prix Turcji, uwielbiany przez wszystkich kierowców, a także większość kibiców tor Istanbul Park być może wróci do królowej motorsportu. Jego debiut miał miejsce w 2005 roku, a nitka zaprojektowana przez Hermana Tilke cieszyła się popularnością wśród kierowców. Szczególnie charakterystyczny był czy też jest czterowierzchołkowy zakręt numer 8, który przejeżdża się na pełnym gazie, kiedy to G-force dochodzi do 5G. Trzeba przyznać, tor ten jest po prostu znakomity, jednak jego największym problemem było małe zainteresowanie kibiców, przez co po wygaśnięciu kontraktu w 2011 roku zdecydowano się go nie przedłużać. I tak też Istanbul Park stał się tylko obiektem testów, z czym wszyscy zdawali się być pogodzeni. Sprawy jednak zmieniły się w 2020, Ponieważ tak samo jak w przypadku Grand Prix Niemiec wykorzystano pandemiczną sytuację i Formuła 1 znowu zawitała do Turcji. Pierwsze Grand Prix po powrocie było lekkim niewypałem dla organizatorów, bo przez wymianę nawierzchni bolidy ślizgały się jak po lodowisku. Mimo tego rok później było już lepiej, co pewnie utwierdziło wielu w przekonaniu, że Istanbul Park zasłużył na swoje miejsce w kalendarzu. Tak samo jak mam nadzieję ten film na łapkę w górę. Na ten moment jeszcze chwilę musimy poczekać. Jednak tak samo jak w przypadku Hockenheimringu, tor w Stambule znalazł nowego zarządcę, którego zadaniem jest sprowadzenie Grand Prix Turcji do F1 i może się to stać już nawet w 2026. Podobny scenariusz może, ale nie musi czekać kolejny fantastyczny wynalazek Hermana Tilke, jakim jest Sepang International Circuit. Grand Prix Malezji gościło bolidy Formuły 1 przez 19 lat, od 1999 do 2017. Zmienne warunki i szeroki tor z wieloma bardzo dobrymi miejscami do wyprzedzania sprawiły, że mogliśmy oglądać tam często znakomite wyścigi, które cieszyły kibiców przed telewizorami. No właśnie, przed telewizorami, bo z roku na rok frekwencja była coraz mniejsza i bardzo mocno do myślenia dawało to, że od 2009 roku MotoGP przyciągało na trybuny więcej osób niż F1. Z tego też powodu organizowanie wyścigów stało się nieopłacalne i Malezja zrezygnowała z królowej motorsportu po sezonie 2017. Wielka szkoda, bo ze wszystkich aktualnych torów F1 w Azji, przynajmniej według mnie Sepang był tym najlepszym. Na szczęście nie jest to jego definitywny koniec, ponieważ malezyjski koncern Petronas, który od lat ma udział m.in. jako sponsor tytularny Mercedesa, chciałby powrotu formuły do swojego kraju i jest w stanie pokryć dużą część kosztów za organizację wyścigu, który mógłby się odbyć już w 2026, tak samo jak w przypadku Grand Prix Turcji. Nie wiem jak wy, ale jeśli Grand Prix Malezji miałoby wrócić, to chciałbym je obejrzeć przy sztucznym oświetleniu, bo w nocy tor Sepang prezentuje się jeszcze lepiej. No i ostatnim torem, którego bardzo brakuje w F1, jest Paul Ricard. Spokojnie, żartowałem. Ale trzeba przyznać, że jest jeszcze przynajmniej kilka obiektów, które mogłyby się znaleźć na tej liście. Dlatego wybór zostawiam tobie. Fuji, Portimao, Mugello, Jerez, a może Kyalami. Którego z tych torów najbardziej ci brakuje? Daj znać w komentarzu i kliknij tutaj, żeby zobaczyć najgorszą rzecz, jaką można zrobić w Formule 1.